Na jubileuszową uroczystość z okazji siedemdziesięciopięciolecia Wieluńskiego Domu Kultury, która odbyła się w Kinoteatrze Syrena, przybyło szerokie grono zaproszonych gości na czele z szefami kulturalnych placówek Wielunia, szkół, ale też mediów. Tuż przed wejściem do Syreny można było też obejrzeć specjalny artystyczny happening zapraszający na jubileuszowy koncert, który poprowadzili dyrektor Wieluńskiego Domu Kultury Elżbieta Kalińska oraz Mirosław Szymul, związany z Wudekiem od wielu lat.
Nasza działalność, nasze pasje, nasza twórczość czynią nas odrobinę chociaż nieśmiertelnymi. Dlatego y, myślę, że należy kultywować wszelkie tradycje, należy kultywować y, rocznice, bo one stanowią o naszej nieśmiertelności. Dzisiaj powtórzę kilka razy słowo, słowa, że jestem zaszczycona, ale jest to naprawdę niesamowite, że będziemy mogli tutaj na jednej scenie przebywać pierwszy dyrektor Wieluńskiego Domu Kultury i ten aktualny. Mam nadzieję, że nie ostatni.
Przez te wszystkie lata ta, ta instytucja towarzyszyła mieszkańcom, mieszkańcom naszej gminy. Nie tylko gminy, bo, bo oczywiście ta działalność wykracza poza obszar naszej gminy. Ja chciałem powiedzieć jedną zasadniczą rzecz. Otóż po roku dziewięćdziesiątym były takie instytucje, które nie podlegały żadnym politycznym sporom. Te instytucje to właśnie instytucje kultury. I zarówno za pana burmistrza Adamskiego, który tutaj z nami jest, za pana burmistrza Majchera, za pana burmistrza Antczaka i mam wrażenie też za mojej obecności w ratuszu, instytucje kultury były przez, zarówno przez burmistrza, jak i przez radę traktowane w sposób właściwy i były wyłączone z tych lokalnych konfliktów, co oczywiście sprzyjało temu, że te instytucje, że te instytucje się dobrze rozwijały i Bogu dzięki, że tak właśnie było.
Po oficjalnym otwarciu imprezy przyszedł czas na specjalne prezentacje o historii placówki, ale też ludziach kultury współpracujących z Wudekiem przez długie lata. Wielu z nich nie ma już wśród nas. Zaraz potem specjalny wykład o historii Wieluńskiego Domu Kultury wygłosił profesor Tadeusz Olejnik, jego pierwszy dyrektor.
Kierownicy i dyrektorzy Powiatowego Domu Kultury Ireneusz Kampinowski, Henryk Gajęcki, Agnieszka Mikulska starali się w miarę ówczesnych możliwości rozwijać różne formy działalności kulturalnej, w tym między innymi telewizję kablową, krótkofalarstwo, Uniwersytet Trzeciego Wieku. Nic jednak nie ujmując wymienionym wyżej osobom, chciałbym obiektywnie przyznać, że pod obecną dyrekcją pani magister Elżbiety Kalińskiej Wieluński Dom Kultury wzniósł się na wyżyny swej działalności oświatowo-kulturalnej. Stał się placówką cieszącą się wielkim uznaniem wieluńskiej społeczności. I trzeba przyznać, proszę Państwa, że dzieje się to w sytuacji, kiedy w ciągu ostatnich kilkunastu lat, mówię o tym z przykrością, obserwujemy marazm lub zanik społecznej aktywności kulturalnej ze strony stowarzyszeń, związków, zakładów pracy i instytucji.
W dalszej części tej jubileuszowej gali wręczono również prestiżowe wyróżnienia Perły Kultury. Perły trafiły do rąk doskonale znanych Państwu postaci związanych z kulturą i sztuką od wielu lat, a zatem perłami kultury wyróżniono profesora Tadeusza Olejnika, Annę Guzek, Zofię Szpikowską, Piotra Sitarskiego, Krzysztofa Jackiewicza, Janusza Kawulę, Arkadiusza Kaczmarskiego, Dominika Suligowskiego, Alinę Frejusz, Krzysztofa Dudka i wreszcie prowadzącego jubileuszową galę Mirosława Szymula.